Cześć, witajcie. Recenzje zaraz po premierze telefonu zawsze są bardzo trudne, z tego względu, że nie udało nam się jeszcze przetestować oprogramowania dokładnie. Nie wiemy, jak sprawdza się bateria, nie wiemy, jak radzi sobie obudowa z rysami, z palcowaniem i wiele, wiele innych rzeczy. Dlatego powtarzam swoją recenzję, tym razem po pięciu tygodniach użytkowania telefonu. Chciałem Wam przekazać kilka informacji na temat Samsunga Galaxy S cztery. Domyślam się, że wiele osób może po prostu interesować, jak telefon się sprawuje po dłuższym czasie i są takie osoby, które wciąż oczekują na swoją decyzję odnośnie zakupu tego modelu. Bardzo słusznie, dlatego że wiele rzeczy wyszło podczas użytkowania tego modelu i może to być dla tych osób kluczowe. Pierwszą i zasadniczą rzeczą, jeśli chodzi o Samsunga Galaxy S cztery, to muszę przyznać, że niestety, ale póki co jestem rozczarowany troszkę wydajnością tego smartfona. Owszem, radzi sobie on we wszystkich grach, które znajdują się obecnie w Google Play, czy też poza właśnie naszym sklepem androidowym. Muszę jednak przyznać, że takie dziwne lagi podczas korzystania z urządzenia, czy poprzez, podczas przełączenia się między widgetami czy e, aplikacjami są bardzo irytujące. Wciąż nie udało się wyeliminować błędu e, długiego wczytywania się kontaktów. Przez dłuższy czas mamy czarny ekran. Kolejną rzeczą, która zwraca tutaj uwagę przy Samsungu Galaxy S cztery, jest jego obudowa. Fakt jest taki, że na początku, w pierwszych dniach użytkowania ciężko zwrócić uwagę na wszystkie elementy, które znajdują się w smartfonie i nie wiadomo, jak one się będą sprawować podczas codziennego użytkowania. Fakt jest taki, że jeśli chodzi o zewnętrzne krawędzie ramki, to jest ona nietknięta, nie ma tutaj żadnych y, jakichś odprysków, rys czy czegokolwiek. Z drugiej strony jednak muszę przyznać, że ramka, która okala cały ekran, jest delikatnie wystająca i to jest niestety minus. Mimo tego, że telefon noszę cały czas we wsuwce, na jego krawędziach widać delikatne odpryski. Niestety nie wiem, czy one są spowodowane, bo telefon ani razu nie upadł mi bez pokrowca, co jest dość zaskakujące. Sama tylnia obudowa niestety, ale bardzo się palcuje. Nie trzeba mieć jakoś specjalnie wilgotnych rąk, żeby zostawiać odciski palców na tylnej obudowie, czy też na przedniej tafli szkła, która niestety strasznie się brudzi. Dodatkowo muszę przyznać, że pod różnymi kątami światła telefon przyjmuje różne barwy, od granatowe aż po szarą i tak naprawdę nie widać tutaj w nim wielkiej czerni, którą jest określany. Jeśli chodzi o spasowanie ramki, to nie można tutaj nic zarzucić Samsungowi. Naprawdę ramka jedna przylega do drugiej, nie ma żadnych problemów z odstającymi elementami. Kolejna rzecz, która warta jest tutaj zwrócenia uwagi, to jest tylny aparat. Tak jak widzicie, folia zostawiona na obiektywie chroni obiektyw przed rysami, dlatego sugeruję Wam również zostawić tą folię, jeśli będziecie już mieli swój model. Port ładowania micro U S B póki co nie zbiera zbytnio brudu, nie zauważyłem też jakichś problemów ewentualnych z, z połączeniem yy, i z ładowaniem. Tutaj wszystko działa bardzo dobrze, również yy, ładowarka siedzi bardzo pewnie, zdecydowanie lepiej niż w Samsungu Galaxy Note dwa. Jeśli chodzi o to, jak radzi sobie bateria w Samsungu Galaxy S cztery, to muszę przyznać, że z każdym cyklem jest coraz lepiej. Faktycznie bateria potrafi wytrzymać ponad jeden dzień na, bez ładowarki, w momencie, kiedy jesteśmy cały czas na Wi-Fi. W trybie trzy G bateria zdecydowanie szybciej schodzi, co jest oczywiście normalne, jednak mam wrażenie, że dzieje się to szybciej niż w poprzedniku, czy też w Samsungu Galaxy Note dwa. Tak naprawdę musimy zdawać sobie z tego sprawę, że Samsung Galaxy S cztery otrzymał dopiero pierwszą aktualizację mm, od momentu wyjścia z pudełka w moim przypadku. Jest to o tyle istotne, że w przypadku jego poprzednika Samsunga Galaxy S trzy również na początku było sporo błędów, niedoróbek i spowolnień systemu. Wszystko zostało poprawione dopiero w drugiej, trzeciej czy czwartej aktualizacji i wtedy telefon działał tak, jak powinien działać po wyjęciu z pudełka. Póki co muszę przyznać, że ekran jest naprawdę bardzo trwały, nie zauważyłem żadnych nawet najmniejszych rys, czy to z, właśnie na tafli szkła, która jest z przodu, czy też na tyle obudowy, która rzeczywiście lepiej jest chroniona niż w poprzedniku, który od razu łapał bardzo szybko ryski w tym szczotkowanym plastiku. Tutaj może bardziej maskują je te delikatne kropki, które są na tylnej obudowie. W każdym razie póki co nie zauważyłem jeszcze żadnych rysek na swoim egzemplarzu. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że po miesiącu użytkowania i korzystania z tych przycisków tak naprawdę, bo w momencie pierwszej recenzji te przyciski tak naprawdę nie były w ogóle używane. Nie zauważyłem tego, żeby przyciski się poluźniły, żeby były jakieś luzy, żeby one um, po prostu się ruszały, czy też wydawały jakieś dziwne odgłosy. Sam telefon po potrząśnięciu również nie wydaje żadnych odgłosów, co dobrze o nim świadczy, że żadne elementy w środku nie są ruchome. Kolejna rzecz jest taka, że nawet podczas wyginania telefonu i próbowania oddziaływania jakimikolwiek siłami na niego, nie wydaje on żadnych dźwięków, co oznacza, że również jest dobrze spasowany. Jeśli nadal po miesiącu od pojawienia się Samsunga Galaxy S cztery na polskim rynku zastanawiacie się, czy zaopatrzyć się w taki model, mogę go Wam śmiało polecić. Pamiętajcie, że po zakupie swojego modelu warto sprawdzić dokładnie ramkę telefonu, czy nie jest ona w którymś miejscu wybrzuszona. Pojawiło się bowiem sporo komentarzy, które pokazują, że nie zawsze to spasowanie jest idealne, a ramka, która imituje oczywiście aluminium, bo jest plastikiem, czasami jest wybrzuszona nienaturalnie. Po miesiącu użytkowania mogę naprawdę powiedzieć, że telefon sprawia się bardzo dobrze.
Póki co oczekuję na kolejne aktualizacje, które rozwiążą problemy z delikatnymi lagami, które pojawiają się od czasu do czasu. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam serdecznie do komentarzy. Bardzo chętnie na nie odpowiem. Dajcie znać. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów o Samsungu Galaxy S cztery, których już trochę pojawiło się na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Slept in a while. When I opened my eyes, you were here again. You were here again.
So I watch you go, like it started so free. Now it unfolds. And if you can't find something you wanna keep.
With that killer smile locked up in your